Cześć, siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj mam dla Was krótki rozruch na całe ciało, mobilność całego ciała, która zajmie nam dosłownie 6-7 minut, będzie 6 ćwiczeń, natomiast dosyć intensywnych, czyli raczej dla osób, które już trochę ogarniają tematy mobilności swojego ciała, tak więc po prostu nie przedłużając, przełączam się na voiceover i zapraszam. Ok, a więc zaczynamy. Mam nadzieję, że już mnie teraz dużo lepiej będzie słychać. I pierwsze ćwiczenie, do którego sobie przejdziemy, to będzie zejście ze stania do podporu, plus w tym podporze wykonujemy pompki łopatkowe. A więc schodzimy sobie ze stania do podporu. Najlepiej staramy się to robić na prostych nogach, tak żeby jak najbardziej zawinąć kręgosłup w trakcie tego schodzenia, rozciągnąć tylną taśmę i w podporze wykonujemy krótkie ruchy łopatkami w górę i w dół, czyli schodzimy, łączymy łopatki i mocno wypychamy je na zewnątrz. Pamiętajcie, aby łokcie trzymać wyprostowane, nie chodzi tutaj o zwykłe pompki, tylko właśnie o to, aby same łopatki popracowały w tym ruchu wypchnięcia. Tak więc wykonujemy tutaj w każdym podporze 5 sztuk tych pompek łopatkowych i wracamy. Tego ćwiczenia będzie łącznie 5 powtórzeń, tak więc zostało jeszcze jedno i zaraz przechodzimy do kolejnego ruchu. A więc ostatnie powtórzenie, wykonujemy 5 pompek łopatkowych, jeszcze dwie i od razu przechodzimy sobie do pozycji psa z głową w dół, a z niej robimy takie dynamiczne wymachy nogą do góry. Im bardziej utrzymacie wyprostowaną nogę w kolanie, tym lepiej. Oczywiście pamiętajcie o tym, aby nie uginać drugiej nogi w kolanie. Dodatkowo możecie postarać się jeszcze dokleić piętę do ziemi i wręcz podnieść palce do góry. To znacznie zintensyfikuje całe ćwiczenie. I wykonujemy tutaj po 8 powtórzeń. Następnie przechodzimy do takiego długiego wykroku. Opieramy sobie przedramię na jednym kolanie. Stopa jest cały czas przyklejona do ziemi i wykonujemy 8 takich wypchnięć bioder na bok. Kiedy to zrobimy, od razu przechodzimy sobie do rotacji kręgosłupa piersiowego właśnie w tej pozycji. Pamiętajcie, aby maksymalnie wydłużać pozycję, czyli tylna noga pozostaje wyprostowana, staracie się maksymalnie dociskać biodra do ziemi, klatkę piersiową dociskać do ziemi i jak najbardziej rotować się za siebie, ale również do góry, czyli nie machamy bez sensu ręką, ale też wykonujemy pełną rotację w kręgosłupie piersiowym. Myślcie więc w ten sposób o tym, jakbyście chcieli złączyć swoje łopatki w górnej pozycji tego ćwiczenia. Tutaj oczywiście też wykonujemy 8 powtórzeń i za chwilę przechodzimy do kolejnego ruchu.
Przechodzimy więc do klęku podpartego. Odrywamy kolana od ziemi i przekładając jedną nogę pod spodem, wychodzimy ramieniem mocno w górę, podpierając się na jednej ręce. Pamiętajcie, aby tutaj dokręcać maksymalnie biodra do poziomu, w taki sposób, abyście otwierali mocno cały bark, całą klatkę piersiową, a drugą ręką jak najdalej sięgajcie za siebie. Możecie oczywiście robić to wolniej, możecie sobie przystopować, popatrzeć dokładnie, jak to powinno zostać wykonane, ponieważ na początku tylko może wydawać się skomplikowane, a tak naprawdę w ogóle nie jest. Wykonujemy tutaj po 5 powtórzeń na stronę, czyli łącznie pracujemy przez 10 powtórzeń i wchodzimy od razu do głębokiego przysiadu. Oczywiście dobierzcie sobie taką głębokość, abyście byli w stanie utrzymać proste plecy, starajcie się maksymalnie pionizować tułów i trzymając się za jedną kostkę, drugą ręką robicie wymachy na zewnątrz. Następnie 3 razy podnosicie proste ręce do góry, za trzecim razem wstajecie z rękami nad głową i wchodzicie w kolejne powtórzenie. Łącznie będą takie 3, tak więc wytrzymajcie, ponieważ palenie ud może już być w tym momencie dosyć odczuwalne. Ale tutaj jeszcze jedno powtórzenie, 3 razy nad głowę. Pamiętajcie, aby ręce podnosić, a nie machać, starać się utrzymać napięty brzuch. I jeszcze raz wchodzimy do przysiadu, 3 odmachy na zewnątrz jedną ręką, wykonujemy 3 odmachy drugą ręką. Pamiętajcie też, aby robić to świadomie i kontrolowanie. I 3 razy nad głowę. Mam nadzieję, że rozruch był dla Was pomocny. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapce w górę. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Dzięki, do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!